Transportowanie pojazdów samolotem nie jest niczym niezwykłym. Natomiast sytuacja odwrotna, kiedy samolot przewożony jest samochodami, tworzy skomplikowane zadanie logistyczne. Jego rozwiązania podjąć się może tylko doświadczony przewoźnik dysponujący odpowiednim sprzętem.
Podczas jazdy po raz kolejny okazało się, jak ważne jest kompleksowe przygotowanie przewoźnika do wykonywania nietypowych zadań transportowych. Podstawą jest oczywiście nowoczesny sprzęt, spełniający najostrzejsze wymogi techniczne. Równie ważna jest cała niezbędna przy takim przewozie otoczka, jak choćby właściwy wybór trasy przejazdu czy zapewnienie pilotażu. Jednak ostatecznie sprawne wykonanie zadania zależy od ludzi. Ich kwalifikacje, doświadczenie i odpowiedzialność stanowią o powodzeniu przedsięwzięcia. W przypadku tego przewozu wszystkie czynniki zostały dobrze zestawione i świetnie ze sobą współgrały.